Cześć, ja jestem Domena, a przed wami kolejny odcinek z gry Thief. Myślę, że zrobimy sobie zlecenie od Basso Droga ku bogactwu. Skradnij dokumenty białego żagla. Zdobyłem dla nas wysoko postawioną klientkę. Nosi najlepsze jedwabie i płaci czystym złotem. Potrzebuję dokumentów firmy Biały Żagiel oraz informacji na temat ich szlaków handlowych. Dla ciebie to drobnostka. No dobrze, że jesteśmy dosyć blisko, to pomyślałam sobie, że można by było to rzeczywiście tutaj wykonać. Bo pewnie jak już się zorientowaliście, ja często zmieniam zadania i nie robię tego tak sobie dla rozrywki, tylko po prostu piesek. Niedobrze, niedobrze, piesek mnie tutaj zdradzi. Dobra, uciekaj, Garrett, uciekaj, gdziekolwiek uciekaj. Gdziekolwiek uciekniesz, potem sobie tam wrócimy. Bo ja tu strasznie głupio zrobiłam. Dobra, powinnam być tu schowana. Strasznie... A jednak nie. No to gościu. Raz, dwa, ała. No weźcie się. Wziął mnie mieczem. O nie, to ja teraz nie pamiętam, gdzie ja byłam w ogóle, bo ja tam nie zapisałam. No to nic, to wczytaj ostatni zapis. Dobra, czyli tam był pies. Źle zrobiłam, że nie zwróciłam uwagi, że tam był pies. I pewnie teraz mam super daleko, tak? No ja chciałam iść tutaj. Ojojojojoj. Do serdecznego Perego. Nie, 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 nie chcę iść do serdecznego Perego. Ja chcę iść do Droga ku bogactwu, tak jak rozmawialiśmy, tak. Ojojojojoj. No daleko faktycznie. No dobra, smykaj mi tu stąd.
Something feels wrong.
Chyba przydałoby się, kurczę, ich jednak... Ojojoj. Oczywiście, że mnie zobaczył. Jestem bardzo w świetle. Bardzo jestem w świetle. Tu była monetka. Dajcie mnie tą monetkę. Kurczę, to będzie trudne. Dobra, moment. Zapiszmy sobie tą grę. Tak. I teraz spróbujmy znaleźć jakiekolwiek miejsce tutaj, gdzie można by się było... No właśnie, ale co? O, tam coś jest. Zobaczmy. Tu coś jest. Mogę tu wejść? Tak po prostu? Okej. Tutaj coś? O! Ładna ramka. Coś więcej? Coś tutaj jest z X-em przecież. A właśnie. To tyle, to wszystko? W sensie nie narzekam, tylko...
Szkoda, że to nie jest jakieś przejście, albo że nie ma tutaj jakichś skrytek. No ale nie ma żadnych skrytek. Tam jest okno. Potrzebuję pójść może wzdłuż tej ściany. Może tutaj mogę się gdzieś schować jednak. Tu jest kawałek cienia. Spróbuję się schować w tym kawałku cienia. Tu pewnie można. Dobra, gdzieś się skitrałam, słuchajcie. To jest pewnie sposób, żeby... No, co tu masz? Piersiówka, spoko. To jest pewnie sposób, żeby ich w miarę ominąć. Oczywiście sposób, z którego nigdy nie korzystałam. No i tak, no i tam jest gość. A tu mogę coś zrobić? O, proszę bardzo. Tutaj coś jest jeszcze. Nóż. No ale nic więcej. W sensie, że tutaj stąd... O! O!
I need to sleep.
Wow. Znalazłam jakiś tajny sejf, o którym kompletnie nie miałam pojęcia. Co tam będzie ważnego? O! Jest! Cudnie. Słuchajcie. Gdzieś polazłam. Tu jest szkło, czyli pewnie można hałasować. To jest bransoletka. To jest bransoletka. Nie, to nie jest bransoletka. Okej. To weź tutaj wejdź. Ominiemy szkło. I się tutaj rozejrzymy. Ja nie wiem, gdzie ja wlazłam. W sensie, to nie jest chyba żadne zadanie, prawda? Nic tutaj ciekawego nie ma. Tam jest jakiś puchar. No. Tu mi wygląda, jakby coś tu mogło być ciekawego, ale chyba jednak nie ma. Pod stołem też nie mogę wejść, tutaj też nie. Zaskakujące. No dobra.
Nie możesz przejść przez krzesło? No to przejdź przez szkło. Tu możesz się wspiąć? Kurczę, myślałam, że będzie mógł tam przejść przez to okno. No dobra, no. Czyli tak, przez to okno nie mogę. Przejdziemy sobie przez szkło. Tutaj już chyba wszystko i tutaj już chyba wszystko. No to znalazłam coś ciekawego. Tutaj nie, tutaj też nie. Niestety są tu drzwi bez klamek. No tutaj coś jest ewidentnie, w sensie... O, jednak. A, ale narobiłam hałasu. W sumie nic dziwnego. Co to jest? Wow, punkt umiejętności, ale fajnie. Dobra, zręczność. Pozwala szybko dokonać kradzieży kieszonkowej kilku przedmiotów. Nie, to nie bardzo. Czujność. Pozwala wykrywać hałasy zagrożeń, to jest spoko. Po ogłuszeniu zdolność ogłuszenia przeciwnika jednym ciosem, po włączeniu koncentracji wyceluj w głowę wroga i wciśnij RB. No jeśli tutaj do tego jest mi potrzebne, kurczę. Może prędkość. Szybkość celowania, walki, otwierania zamków. To jest dobre. Albo celność nie. Ostrożność. Weźmy sobie prędkość. Tak. Okej. Fajnie. Myślę, że spoko. Warto było tutaj pójść. Kurczę, abym się zdenerwowała, szczerze mówiąc. Gdybym tutaj była, taki kawał drogi i w ogóle, no właśnie, i nie zauważyłabym tego unikatu.
A fine piece.
I tak mało tych przypinek mam. Ja im wszystkim pokażę, zapisała w dzienniku, pokażę im, co oznacza wolność. No, tam przypinka przypinką, w sensie fajnie, oczywiście zawsze mieć te znajdźki, ale znowu hałasu teraz narobimy. A może nie. Dobra. Zaczęłam mówić. Fajnie, że znalazłam tą przypinkę, ale przypinka nie jest tak istotna. Istotne jest to, że mamy tutaj ten punkt koncentracji, więc w ogóle super, ale fajnie to było skitrane. Aż powiem wam, że jestem ciekawa, <laughs> ile innych rzeczy tutaj. Czy wtedy zasunę? Nie, szkoda. Zawsze mi się wydaje, że mogę zasunąć później. Ile innych takich rzeczy przegapiłam w ten sposób? Pewnie całą masę. Ta gra jest super rozbudowana. I to jest bardzo fajne. Bardzo fajne. To jest dobre. Tam jest strażnik, który mnie widzi. Czekajcie, to ja sobie tutaj pozwolę. Myślę, że to jest coś, co powinnam zrobić. Fajnie. I teraz tak, my się mamy dostać gdzieś tam. Czy na pewno tędy się tam dostanę? Nie wiem, wydaje mi się, że tak, no bo nie wiem jak inaczej. Tu jest pies. Już mnie widzi? Jak mam koło psa się szybko przedostać?
Ja nawet nie wiem, czy tam będę miała się gdzie schować.
What's happened to this place?
O, o! Tutaj coś jest. Coś znalazłam. Coś fajnego znalazłam. Tylko taka skrytka, ale... Tylko taka skrytka, ale zawsze to już przynajmniej od psa trochę uciekłam, nie? No i tam jest drugi pies. No i to jest właśnie, słuchajcie, problem. A może jak zgaszę świeczki? Koło psa szybko. Ja wiem, rozumiem, że koło psa szybko, ale...
Rorke's teeth.
Znowu mnie widzi. Co ja mam zrobić z tym psem? Zapiszmy sobie. Co ja mam zrobić z tym psem i jak ja mam się tutaj, kurczę, przedostać? To jest dla mnie bardzo ważna sprawa. I czy w ogóle dam radę się tam przedostać?
Sick.
Bo to jest tu obok. Jaki czujny ten piesek, podoba mi się to. No nie jestem pewna, czy w ogóle, kurczę, to tu. Wiecie, o co chodzi? Znaczy teraz nie wiecie, bo tu muszę troszkę wyjść. O! Bo to jest tutaj tuż obok. I wygląda mi na to, że powinnam wybiec stąd i jakby przed tym psem przejść. Że przed psem. A tam jest strażnik, tylko zaczekam, bo może on sobie pójdzie jednak. Czy on tam tak stoi? Idzie gdzieś.
My neck aches.
Dobra, spróbujmy. Weź tu gościa bywaj. Dobra, cicho, zawsze to coś. Rzuć go! No i że którędy? Że tutaj? Tak, że tutaj. O nie, wpadłam. Dobra. Ała! Czy ty tam doskoczysz, Garrett? Nie doskoczył tam. Dobra, okej. Czyli to jest tam. To jest gdzieś tam. Tylko tam by się trzeba było chyba jednak od góry dostać. Chyba jednak od góry. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. No ciekawa jestem, czy piesek mnie tu widzi.
Into the sloop's house.
Jakbym tutaj na tą skrzynkę wskoczyła i poszłabym tam w górę.
Once everyone's cured, the gloom will be a thing of the past.
Jeśli on da radę tu wskoczyć.
Ale tu w górę? Tu w górę nie doskoczy. Dobra, dajcie mi się zastanowić.
I'll find you.
A, i tutaj jest lina.
Be sure of
Dobra, i w górę liną. I tu hops.
Prepare to face the dawn.
O, proszę bardzo.
We can do this slow, or I'll make it quick.
Słuchajcie, udało się. Chyba. No, chyba się udało.
The dark shelter.
Trochę mi to zajęło, szczerze mówiąc.
A hunt is good. A fight is better.
O. Dobra. Zastanówmy się. Tam jest lina. Pułapek nie widzę. Szukam, czy tu ludzi nie ma, ale nie widzę tu ludzi. Dobra. To spróbujmy sobie na spokojnie teraz zerknąć. Tutaj nic. Tutaj nic. Fajna, dramatyczna muzyka.
Keep faith, brother.
Tutaj też nic. Włącznik jakiś na ścianie albo coś. Czemu ono mnie tam prowadzi? Mam skraść dokumenty. Czemu ono mnie tam prowadzi? Jak to chyba w tym domu są dokumenty. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, proszę. Mam jakieś zapiski. Zima roku 841. Przesmyk trowiański. Wiatr od rufy i spokojne wody oznaczają, że widzimy już trowiańskie forty morskie. Straciliśmy część ładunków w trakcie przeprawy przez mielizny. Wyrzuciliśmy go za burtę dla syren. Wiosna 842 roku Ilyria. Mamy dwutygodniowe spóźnienie z powodu zabawy w kotka i myszkę z fregatą marynarki. Mak jednak wciąż dobrze się sprzedaje. Opuszczamy port z ładownią zalaną na dwie stopy. Lato 842 miasto, zamknięte na 4 spusty. Połowa pieniędzy z maku poszła na specjalne pozwolenie wypłynięcia na Wielką Rzekę. Odebraliśmy towar na bagnach poza murami miasta. Lato 842 roku Blackbrook Port śmierdzi naftą i czarnym prochem. Od 3 lat zbierają armię. Gildia przemytników jak zwykle zapłaciła dobrą cenę. Tu są niestety już elektryczność, więc nie zgasimy tego tak łatwo, ale skoro jest elektryczność, to gdzieś tutaj powinien być też włącznik, nie? Tak na logikę. Nie wiem, czemu ono mnie tam prowadzi do tego okna, ale nie będę się tym przejmowała, tylko będę robiła swoje. Dobrze, może więc włącznik jest gdzieś na dole. Tu jest cień. Tutaj są jeszcze jakieś rzeczy. Ktoś tu jest? Nie ma nikogo. Dobra, to olać to. Ani pułapek nie widzę, ani nikogo, więc jest okej. Taka fajna antresola, podobają mi się antresole. Tu mamy nożyce. No, coś tutaj jest fajnego. Kolczyki. Coś przegapiłam. Coś przegapiłam. O, tu coś jest. Monetka.
Na razie to ja znalazłam tylko jeden zapisek i to raczej nie o ten zapisek chodziło, więc może jednak nie jestem tutaj, gdzie trzeba było pójść. Ale wyglądało mi na to, że dokładnie tam trzeba było pójść. Dobra, jest to dziwne. Okej, ja bym sobie tutaj chciała zapisać. Chyba że ono mi potem zapisze. Pewnie zapisze mi, jak przejdę przez to okno, ale wiecie, dla pewności. No to wyjdźmy stąd, bo może to nie jest to piętro. Może to jest jeszcze wyżej. No ale pokazuje mi, że jeden. Coś jest nie ten. No pokazuje mi, że to okno ewidentnie, no. Dobra, czyli... No nie, no to okno. No to jest to okno. Dobra, no to wchodzimy tam z powrotem. Bo to oznacza tylko tyle, że jest coś, co to ja ominęłam i że gdzieś tutaj jeszcze muszą być schowane być może dokumenty. Dobra, zobaczmy sobie to. Skradnij dokumenty białego żagla. No coś tutaj mi się nie podoba w tym zadaniu. Na razie. Nie, nie, chciałam, żebyś tutaj otworzył, bo może tutaj jest coś. No tutaj jest mnóstwo dokumentów, ale nic, co by cię interesowało. O, tam jest lina. Z jakiegoś powodu tam jest lina. Dobra, czyli tam się pewnie... Faktycznie, ja nawet zauważyłam. Dobra, czyli to będzie gdzieś tu może. Z jakiegoś powodu tutaj mogę wpiąć linę. Prawda? Więc tam musi coś być. Przecież na darmo by tego tutaj nie robili. Idziemy. Hops. No, coś tu mamy. Butelkę i jakiś dokument.
The finest routes around the lockdown that bribes can buy. This quarantine has worked out well for the Baron's administration.
No i dobra, trochę mi to zajęło. Trochę dużo mi to zajęło. Ale chciałabym te... Nie mam tych dokumentów? Chyba nie mam tych dokumentów. No dobra. Zadania. To wyjdźmy może i zobaczmy, gdzie się znajdziemy. Ale raczej sposób na ucieknięcie stąd, słuchajcie, to jest biec przed siebie, <laughs> aż się skryjemy w jakimś cieniu, tak mi się wydaje. Bo tutaj te psy, ci strażnicy, to wszystko raczej to nie jest na moje nerwy. Chyba mieliśmy teraz spróbować faktycznie znowu w jakiś dziwny sposób dostać się, tak mi się wydaje.
No tutaj, nie? No, tylko pytanie, jak ja mam to zrobić. Bo tak poza tym to tutaj nic więcej nie ma. Na tym planie miasta żadnego takiego zadania. To spróbujmy pójść do tego Lombardu serdecznego Perego. Ale czy mi się to uda?
Hungry as a...
To jest, słuchajcie, inny problem. Doskoczysz tutaj do tej liny. Jak z liny zeskoczyłeś, to może i do liny doskoczysz. Moment. Tak zróbmy. Dobra.
I need to rest.
<laughs> Dobra, doskoczył, ale nie do liny, tylko doskoczył tam na... Na co? No na te deski doskoczył, nie? Dobra, cicho. Widzę, że tam jest ten...
Oh,
Ech, widzę, że tam jest ten nieszczęsny kielich.
starving.
Chodź mi tu teraz na tą linę i w górę. I spróbujmy się dostać tutaj wyżej. O, tutaj.
It's cold out tonight.
O. O, czekajcie, bo tutaj gdzieś dochodzimy tędy. Okej. Tutaj coś mamy.
What I'd give for a coffee.
Coś ciekawego? Nie bardzo. To może to jest sposób, żeby... O, i tutaj, i tutaj.
I'm freezing.
Wątpię. Pewnie tutaj już mi się kończy. Kończą mi się możliwości. Pewnie tutaj, w tym miejscu. Znając życie. Dobra. Ja mam się dostać tam. Czy gdzieś tu mogę się wspiąć, albo gdzieś wejść, albo którędyś wejść do czegokolwiek? Nie. Tutaj jest tak, tutaj jest tak. No to stąd to już muszę zejść. Ani nie mam gdzie wpiąć. O, tu mogę wpiąć.
Can't be the gloom.
A to dawaj. A co tam? A wepnij. No.
I should get more sleep.
No spróbujmy. A, on tutaj do mnie nie podejdzie? Podejdzie. Dawaj, Garrett, przed siebie. I teraz tak. Gdzieś dotarłam. Nie tutaj, gdzie chciałam być. Zejdź na dół. Tutaj mamy portmonetkę. Lina. Dobra, do góry. Przeskocz sobie może tutaj. I teraz tak. Potrzebuję się dostać tam, ale nie widzę takiej możliwości. Tam jest brama i ja przez tą bramę nie mogę. Co tu się jeszcze błyszczało? No, wydawało mi się może. Dobra, przechodzimy sobie tutaj.
Będziemy kombinować tamtędy, bo tędy nie ma możliwości. Tutaj tylko zaszliśmy na chwilkę i zrobiliśmy dodatkowe zadanie. I teraz też zresztą robimy dodatkowe zadanie, ale takie od klienta, no. Właśnie, co teraz? Jest tu ktoś? Schowajmy się tutaj i rozejrzyjmy się. Tam widzę wóz, schowałabym się za tym wozem, raczej byłoby w miarę bezpiecznie. Tu widzę kolejny wóz. No i ono mi pokazuje, że tu w górę. No i tyle by było. Dobra, tam widzę rzeczywiście, jakby można było zeskoczyć, ale jak się można tam wspiąć? Tu się coś świeci i tutaj jest też jakieś przejście. Tam jest lina. Jest tutaj ktoś, kto mógłby mi zagrozić? No to spróbuj. Spróbuj tu w górę. I zobaczymy, co dalej. Czy ja tu byłam? Nie pamiętam. O, niestety tutaj dojść nie mogę. Dobra, to spróbujmy wejść tutaj i przejść z jednego pokoju do drugiego. Może to jest to, może to jest to. Już mi się skończyły moje te liny, niestety. Moje strzały z linami. Nie widzę tu pułapek, ale jest tu... O, tu jest mnóstwo rzeczy do pokradnięcia oraz jakieś unikaty. Więc miło, że tutaj weszłam. Okej. Idziemy teraz tutaj. Tu nic nie ma. Dobra, idziemy teraz tutaj. O, mamy jakąś gazetę? Nie protestuj. Miasto jest w opałach, ale to nie znaczy, że należy brać udział w zachowaniach aspołecznych, znieważać herb i dodatkowo je osłabiać. Wandalizm i wypisywanie haseł na murach nie może ujść płazem w naszym społeczeństwie. Administracja przekazała apel od samego barona, który prosi o jedność w czasie kryzysu. Uspokójcie się, nie prowokujcie straży, nie zmuszajcie ich do aresztowań. Przyrzeczona przyszłość wkrótce nadejdzie. Jak dowiedziała się pisząca te słowa, administracja już wkrótce zaradzi też brakom dostawach żywności. Głosy z ulicy są uważnie analizowane. Zepsułam? To było nie protestujcie. Nie protestuj. Uważnie analizowane przez oficjałów. Ok. Dobra. No i proszę bardzo, portret kieszonkowy. Tutaj raczej nic. Tędy przeszliśmy. Tutaj też raczej nic. Dobra, idziemy dalej.
No jest to okno, o które mi chodzi. Ale tutaj coś jeszcze jest na pewno. O, o, o. Ten obraz? Może o ten obraz chodzi. Fajne są te obrazy, podobają mi się. Podobają mi się te obrazy. Ciekawy pomysł.
Good find.
No. Życie w kłamstwie. Tył obrazu pokryty jest krwawymi odciskami dłoni. Upiorne. No i fajnie. I teraz jak tędy wyjdę, to będę na tym drugim balkonie, tak? Tak chyba powinno być. I z tamtego drugiego balkonu powinnam mieć taką deseczkę, dzięki której będę mogła po prostu przejść. Zmierzamy w dobrą stronę. Zapisało się? O, cudownie. Ops. No i teraz tutaj bym poszła, tak? Też fajnie. O, nie wierzę po prostu, że mi się to udało. I hops. A przepraszam, to nie to. To hopsaj sobie tu. A, i to będzie takie aż wręcz rozpoczęcie, słuchajcie, całego tego. Całego rozdziału, nie? Dobra. Okej, wiecie co? Dajcie mi momencik. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Przypominam, że filmy z tej serii pojawiają się od poniedziałku do piątku o godzinie 15. To zlecenie klienta zaczniemy sobie po prostu w następnym odcinku, no bo wiecie, nie chcę tego rozpoczynać teraz, bo jest to bez sensu. Także mam nadzieję, że się zobaczymy. Bardzo Wam dziękuję za wskazówki, komentarze, subskrypcje, łapki w górę. Zajrzyjcie do opisu, tam znajdziecie link do mojego Instagrama, do Twitcha i do całej playlisty z tej serii. Pa, pa!